Co się dzieje ze złotem? Dlaczego złoto tak drastycznie traci? I czy przypadkiem to w ogóle ma e, jakiego, jakikolwiek sens na e, podejmowanie decyzji w przypadku e, drastycznie taniejącej złotówki, drastycznie obniżanego oprocentowania tej złotówki? Bo pamiętajmy, mimo tego, że chwilowo złoto traci na wartości, co oczywiście jest dobre dla tych, co chcą kupić złoto, no bo jeżeli coś traci na wartości, no to, to dobrze, jeżeli ktoś chce kupić, jeżeli ktoś chce sprzedać, no to wiadomo, że powinien sprzedać wtedy, gdy to złoto akurat jest drogie, gdy takiej osobie to odpowiada, no ale jeżeli ktoś chce kupić, no to istnieje odwieczna zasada: kupujemy tanio, sprzedajemy drogo. Ten, kto kupuje tanio i sprzedaje drogo, to teoretycznie zyskuje, bo ten, kto kupuje drogo, a sprzedaje tanio, ten teoretycznie nie zyskuje, chyba że kupuje drogo nieruchomość, przez dwadzieścia lat ją wynajmuje, zarabia na tym bardzo dużo kasy, no i ewentualnie sprzedaje ją ewentualnie trochę poniżej ry-, cenko-, ry-, ry-, ceny rynkowej, to go może to w ogóle nie zrobić. No ale to już jest inna sprawa, to już nie jest takie czyste kupić tanio, sprzedać drogo. Tak więc, jeżeli chodzi o złoto, no to co się dzieje? No wiemy, że złoto drastycznie traci na wartości. Złoto drastycznie traci na wartości, ale z drugiej strony wcale nie traci tak dużo, bo właściwie w tym roku złoto już chyba tyle kosztowało. Proszę zobaczyć, złoto wcale nie jest jakieś ultra teraz tanie, no straciło rzeczywiście, tylko pamiętajmy, że złoto jest na totalnym szczycie i że ono tam sobie wzrośnie o sto dolarów, spadnie o sto dolarów za uncję, czy spadnie, wzrośnie o dwieście dolarów za uncję, czy spadnie o dwieście dolarów za uncję. To większego znaczenia nie ma przecież, tak? Bo to dobre jest dla tych, co spadnie. Jeżeli złoto w danym momencie, jeżeli złoto kosztowało e, na przykład, widzimy, w październiku, no dosłownie rok temu złoto w październiku kosztowało tysiąc sześćset tam dolarów, prawda, za uncję, tak? No i następnie do marca tego roku, czyli tam przez pół roku, prawda, ponad, podrożało do dwóch tysięcy ponad dolarów, tam dwa tysiące sto bodajże kosztowało, to są, tu na wykresie tego nie widać. Jeżeli weźmiemy tygodniowe, to kosztowało dużo, chyba nawet jeszcze w tym roku, tylko tego nie widać. Więc i wtedy, jeżeli kupiliśmy za tysiąc sześćset i akurat nie kupiliśmy, akurat chcemy sprzedać, to to za dwa tysiące można sprzedać, no to jest ten zarobek, prawda? No ale złoto znowu traci na wartości, więc no ci, którzy by chcieli kupić taniej, no to jest to dobre. Oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania, sprzedawania złota, prawda? To jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjne. Każdy podejmuje decyzję na swoje własne ryzyko i oczywiście ja za to nie odpowiadam. To wszystko jest wideo edukacyjno-informacyjne. Tak więc, no, ale według zasady jest tak, że no, Jest zasada, kupujemy tanio, sprzedajemy drogo. Jednak powstaje pytanie właśnie, co z tą naszą złotówką, <laughs> prawda? Co z naszą złotówką? Bo no teraz każdy sobie zadaje pytanie, złotówka traci, oprocentowanie jest niskie, ceny nieruchomości są no, destrukcyjnie pompowane yy, tym bezpiecznym kredytem, yy, obniżeniem teraz oprocentowania. Ludzie się zastanawiają, co robić, prawda? Musimy sobie postawić pytanie, co się niedługo stanie i jakim cudem to Polska może obniżać oprocentowanie drastycznie, a inne kraje tego nie robią. Za kilka dni rozwiąże się sytuacja z tym, czy inne kraje też będą obniżać drastycznie oprocentowanie, czy też pozostawiać na bardzo wysokim poziomie. Szanowni Państwo, no ja to ciągle powtarzam, że możemy mieć tylko nadzieję, że zaraz, nie wiem, ja oczywiście tego nie życzę dolarowi, że dolar zbankrutuje, chociaż nie wiem, czy to by było dla, dla nas dobre finalnie, albo nie wiem, że BRICS wprowadzi walutę opartą na złoto, ale oczywiście to jest mało prawdopodobne, no ale rzeczy te najbardziej mało prawdopodobne czasem są bardzo prawdopodobne. Szanowni Państwo, zanim przejdę dalej, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. I oczywiście wezmę ukochanego łyka kawy i przechodzimy. Szanowni Państwo, powstaje pytanie, co się dzieje, co się dzieje? I czy to obniżenie, drastyczne obniżenie oprocentowania będzie oznaczało drastycznie zawalenie złotówki? Proszę zobaczyć, no złoto tanieje, ale dlatego, że tanieje, to nie oznacza, że my tracimy, bo tanieje w dolarach. No ale dolar drożeje, więc spełnia się formuła, gdy dolar drożeje, to złoto tanieje, gdy dolar tanieje, to złoto drożeje, prawda? Rzecz w tym jest, że im wyższe to oprocentowanie, to mniejsze takie zachęty do kupowania złota, bo oprocentowania dużo dostaniemy, prawda? A ze złotówką, no to to oprocentowanie spada, więc powinna być jeszcze większa zachęta do kupowania złota w Polsce pod tym kątem, tak? No bo jeżeli mieliśmy oprocentowanie prawie siedem procent na koncie, no to teraz mamy pięć procent. siedem procent jeszcze było sexy, prawda? A czy pięć procent jest sexy? pięć procent dają na dolarze. pięć procent dają na funcie. cztery i pół oprocentowanie euro w E B C przez E B C.
Dolar kanadyjski, dolar australijski też są zbliżone oprocentowania. A jednak są to waluty takie jedna, finalnie o takim większym zaufaniu na świecie. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Jednak czy to wszystko, czy to wysokie oprocentowanie, które mieliśmy i obniżenie go do takiego niskiego oprocentowania, bo ja ciągle to powtarzam, szanowni państwo, pamiętajmy, że weźmy, wejdziemy tutaj, wejdziemy, może coś się zmieniło w ostatnich godzinach. Eee, no, w Polsce pięć siedemdziesiąt pięć, w Czechach dalej siedem. Proszę zrozumieć, proszę zrozumieć. W Polsce mamy oprocentowanie pięć siedemdziesiąt pięć, no, a w Czechach siedem. Na Węgrzech mamy trzynaście, na Ukrainie dwadzieścia. Obniżyli znowu, prawda? Szanowni Państwo, to jest, to jest gruba sytuacja, prawda? W Turcji mają oprocentowanie, szanowni Państwo, trzydzieści. Trzeba to zrozumieć, trzydzieści procent mają oprocentowanie w Turcji. To jest bardzo, bardzo dużo i widzimy tutaj ostatnie, o, Australia utrzymała wysokie oprocentowanie cztery jeden, prawda? Te oprocentowania są wręcz bardzo, ale to bardzo mocno utrzymywane. Dopiero zaczną zjeżdżać informacje na temat nowych oprocentowań. O, proszę zobaczyć, Islandia utrzymała, szanowni Państwo, na poziomie dziewięć dwadzieścia pięć. No musimy zrozumieć, no, no Islandia, bogata Islandia, gdzie mieszka dziesięć procent Polaków, no to dziewięć dwadzieścia pięć ma. No, no zrozummy to, Czechy mają siedem, zrozummy to, Węgrzy mają trzynaście, Ukraina dwadzieścia, Turcja trzydzieści, no a Polska ma pięć siedemdziesiąt pięć. Musimy liczyć na łut jakiegoś, nie wiem czego, nie wiem, geniuszu Glapińskiego, który sprawił, że wyczytał wszystkie dane, które ma dostępne, lub ktoś mu powiedział, że zaraz się zawalą inne waluty. Nie wiem, może funt brytyjski się zawali zaraz? Istnieje taka możliwość, że funt brytyjski się zdewaluuje? Mocniej, jak w dziewięćdziesiątym drugim na przykład? Albo i, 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 i jak w, tam w dwudziestym czy trzydziestym roku, tam sto lat temu, prawda? No jedyna taka sytuacja chyba, która może nas uratować. No bo, no bo, no bo co nas może uratować, prawda? No, co nas może uratować, ale jaki to się, jaki to ma wpływ na kupno złota? Szanowni Państwo, złotówka może być mocna, jeżeli byśmy zaczęli, yy, gdybyśmy, widzicie, bo w ostatnich latach straszne marnotrawstwo pieniądza, drukarka, marnotrawstwo, niszczenie, rozdawanie pieniędzy za granicę, yy, w znacznym części nie w, na, w znacznym stopniu nie w naszym interesie. Gdyby to się wszystko skończyło, ale także musiałby się skończyć niebezpieczny kredyt i wiele innych rzeczy, to złotówka może być mocna i ta inflacja może spadać mimo tego, że żeśmy obniżyli to oprocentowanie. Teoretycznie, chyba że rynki i tak nie będą lubić tak nisko oprocentowanego złotego, prawda? Bo finalnie, pamiętajmy, no, dlaczego, pomyślmy sobie, jestem, jestem Austriakiem. No i chcę wprowadzić dywersyfikację ryzyka swojego portfolio walutowego. Dlaczego miałbym kupować złotówkę, która jest oprocentowana tylko pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, a nie koronę czeską, która jest oprocentowana siedem? A korona czeska znacznie ma lepszą, lepsze notowania na świecie. Jest walutą silniejszą, bardziej stabilną, zresztą bardzo mocno rośnie do polskiego złotego, a ponadto no, mają mniejszą inflację. Dlaczego w moim portfolio walutowym miałbym wybrać złotówkę w obecnej sytuacji, a nie koronę czeską? Dlaczego nie miałbym przypadkiem sprzedać dzisiaj y, część złotówek, czy wszystkie swoje złotówki ze swojego portfolio i nie kupić na przykład korony czeskiej, która jest znacznie wyżej oprocentowana? Albo nie kupić lir tureckich, które są oprocentowane trzydzieści procent i czekać na łut szczęścia, że, yy, że sułtan Turcji będzie podwyższał oprocentowanie lub zostawi na bardzo wysokim oprocentowaniu i ich waluta po prostu się drastycznie umocni. Na czym bardzo można dużo zyskać, bo w danym momencie mało kto wie, ale na przykład no, lira turecka do jest oprocentowana szokujące trzydzieści procent, szanowni państwo, i jest bardzo tania i się umacnia do na przykład funta. Do, proszę bardzo, do dolara nie jest w stanie się umocnić. Proszę bardzo, trzy U S D. E, widzimy, o, nawet się do dolara, nie, e, U S D, przepraszam, U S D trzy, e, do, widzimy, do dolara traci. Nie jest w stanie się umocnić mimo bardzo wysokiego podwyższenia, mimo podwyższenia oprocentowania do bardzo wysokiego poziomu. Proszę zobaczcie, ona się umocniła, ta lira, i to tak stanowczo, ale następnie ona sobie tutaj dalej spada, widzimy, tak, spada sobie. No ale proszę zobaczyć, do euro, nie wiem jak jest do dzisiaj, ale na, do euro, euro jest walutą sil, tro, słabszą niż dolar do liry i był na równi, czyli nikt nie jest w stanie się umocnić. Proszę zobaczyć, jak jest dzisiaj, jest na równi, widzimy. Czyli lira dała radę się umocnić do eurasa i jest tak jakby na równi. Do, do dolara nie, nie jest w stanie się umocnić, do dolara ciągle traci.
E, czyli do euro się umocniła, ale teraz jest na równi, czyli ta nikt nie przeważa, choć się trochę umocniła do euro, ale teraz po prostu się utrzymuje na takim poziomie tym samym po tamtym umocnieniu. Do dolara amerykańskiego po umocnieniu dalej się zawala, tak? Czyli dolar jest w danym momencie bardzo silny. No ale teraz Państwu coś pokażę ceregiele. Proszę zobaczyć. G B P, czy nas coś zaskoczy dzisiaj, czy też nas nic nie zaskoczy? Proszę bardzo. Do, gdzie do funta brytyjskiego lira po prostu ma skos. Proszę zobaczyć, skos ma właściwie, prawda? Ma właściwie skos, proszę zobaczyć. Do funta brytyjskiego funt brytyjski traci do liry, tak? Funt brytyjski traci do liry, prawda? Funt brytyjski nie jest w stanie się, szanowni państwo, umocnić do liry, tak? Tak, tak jak dolar amerykański. Proszę zobaczyć, do, jeszcze raz do euro. Do euro. W sumie chociaż do euro teraz, tak jak teraz to widzę, no to w sumie, nie no, euro rzutem oka moim, rzutem oka euro jest troszeczkę, jest w lepszej sytuacji niż funt. Czyli z tych trzech walut najlepszą sytuację ma dolar, bo po prostu się dalej umacnia, potem euro i funt najgorszą ma, prawda? Można jeszcze do franka szwajcarskiego spojrzeć. Do franka szwajcarskiego, proszę bardzo. Bum! Nawet do franka szwajcarskiego się potrafi. Tak mniej więcej samo właściwie wygląda do franka, funta i eurasa. No ale dolar amerykański twardo. Ale spójrzmy, co się dzieje do P L N-a naszego. P L N-a. Boom! Tak? Czyli do P L N-a bardzo mocno się umocniło. Bardzo mocno się umocniło, chociażby wizualnie, jak widzimy, tak? Tylko że my żeśmy znowu obniżyli to oprocentowanie. Tak? I widzimy, teoretycznie możemy obniżyć inflację w Polsce i tak dalej, jeżeli będziemy wreszcie dbali tutaj o Polskę, prawda? Yy, jakoś to się wszystko pozmienia, co przez trzy lata się dzieje w Polsce. Ciężko w to uwierzyć, że tak będzie. No, czyli jeżeli ciężko uwierzyć, że tak będzie, że tu przestaną robić to, co robili, to znaczy, że będzie nie tak, jak powinno, a to obniżenie tego oprocentowania no, to oznacza no, tylko kupować właściwie złoto, no bo przecież już w ogóle nic nie dostajemy za te oprocentowanie. Jest bardzo niestabilne, do dolara wszystko traci. No i jedyna jeszcze taka nadzieja pozostaje, że profesor Glapiński i nasze bystrzaki, ślęcząc pół żartem, pół serio, tak sobie żartuje nad, nad jakąś kulą, prawda, wyczytali, że zaraz się zawali, nie wiem, funt brytyjski się zawali na przykład. No bo w dziewięćdziesiątym drugim się zawalił. No to dlaczego nie miałby się zawalić? Teraz sto lat temu się zawalił, w dziewięćdziesiątym drugim się zawalił, po Brexicie mógłby się zawalić, tak wreszcie. Co by mogło się zawalić? Euro mogłoby się zawalić. Nie wiem, rubel rosyjski mógłby się zawalić, chociaż no ciężko w to wierzyć, no ale mógłby. Proszę zobaczyć, co się dzieje na przykład do... Zobaczymy, dawno nie patrzyliśmy na rubla. Bardzo nie patrzyliśmy i proszę bardzo pięknie. Rubel się zawala do dolara amerykańskiego drastycznie. No to rubel by mógł się... No znaczy właściwie on się zawala, prawda? Rubel jest generalnie, widzicie, jakąś taką bezsensowną walutą, w której no trzymać pieniądze, no to złotówka to jest twarda waluta przy, w porównaniu do e, oczywiście rubla. Proszę zobaczyć, rubel wrócił na totalne załamanie. Tak? Proszę zobaczyć. Totalnie załamany jest, tak, no, szanowni państwo. On się umocnił z tego drastycznego poziomu sto na pięćdziesiąt do czerwca tego roku, no ale znowu już wrócił na sto. Widzimy, tak? No rubel rosyjski to właściwie jest pozamiatany. Jest pozamiatany, prawda? Taka jest prawda, jest prawie pozamiatany. Jest pytanie, czy przypadkiem my nie obniżamy tego oprocentowania dlatego, że żeby, żeby właśnie osłabić tą złotówkę, żeby, widzicie, na, na światowych rynkach, żeby jednak ten nasz eksport był tańszy. Bo widzimy, co się, no bo ten eksport, wiecie, no ta, ta Rosja ma problemy, ale generalnie ona może dużo eksportować, wiecie, te ruble to, wiecie, to tam jak papierki. Eee, podejrzewam, tak to działa w danym momencie i to jest y, taki, no, problem, którego w danym momencie jeszcze, znaczy poruszałem wcześniej, no ale może to nawet nie chodzi o rozgrywkę wobec tego, że się dolar zawali, czy co, czy tamto, tylko na przykład może obniżamy, nie wiem, czy my, my mielibyśmy konkurować z rublem, co my tam, no oni zboże też w sumie eksportują i my zboże eksportujemy właściwie, prawda? Więc, no ale no, Czy dla zboża opłaca się tak niszczyć walutę, prawda? To już moim zdaniem chyba nie, bo to nie jest aż taki wie-, wielki składnik naszej gospodarki. Więc o, zbo- o zboże raczej nie chodzi. I rubla, może o rubla, ale no my przecież nie jesteśmy jakimiś konkurentami z Rosjanami eksport, eksporterskimi, prawda? Bo co oni eksportują? Gaz, ropę i coś tam. No właściwie my eksportujemy też dużo broni, no ale no to taniej jej też zbytnio nie sprzedamy. Pewnie się w dolarach rozliczamy, nie wiem jak się rozliczamy, tak? Więc e... widzicie, możemy liczyć w danym momencie na cud, moim zdaniem cudu nie będzie, to jest po prostu wszystko decyzja polityczna i po prostu kosztem naszych kieszeni, inflacji, zawaleniem złotówki, po prostu to jest zabawa, żeby wygrać wybory. Bo większość ludzi myśli, że jak wiecie, papcio, papcio, papcio z N B P nam obniża oprocentowanie, że to dobry wujek wtedy jest, a no fajnie, okej, że obniża raty, no ale ludzie zapominają zrozumieć, że wtedy ta waluta może się zawalać. Okej, obniżmy oprocentowanie, dobrze, ale przestańmy rozdawać nasze pieniądze tu i tam, bo my ich po prostu nie mamy, a rozdajemy to, co żeśmy sobie wybudowali przez ostatnie trzysta lat walki o niepodległość i przez ostatnie trzydzieści lat transformacji, niekoniecznie w Polsce, a przez ciężko pracujących Polaków, pracujących, wiecie, w Niemczech, w Belgii, w Holandii, w, wiecie, w Norwegii, Szwecji, w Austrii, Szwajcarii, Ameryce, Wielkiej Brytanii, Irlandii i tak dalej, i tak dalej, Szkocji, wiecie, a nawet bym powiedział Francji i kiedyś jeszcze dwadzieścia lat temu było bardzo popularne jeździć do Włoszech zarabiać, gdy jeszcze lira turecka miała fajną siłę, prawda, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak, a, a, a wiecie, a kaczyści rozdaje, rozdali te nasze pieniądze ym, jakimś takim, jakbyśmy byli jakimiś, nie wiem, nie wiem, y, Bawarczykami, jakbyśmy byli, z, y, chociaż to, no nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, ciężko w to uwierzyć, co, co się stało wszystko przez te trzy lata. Oczywiście, jakby to ucięli, może to, to się wszystko nie zawali, no ale jedną rzecz Państwu pokażę. Czy nad nami Polakami się ktoś zastanawiał? Ja, ja tu coś pokażę. Eee, weźmy tutaj interest rate. Czy nad nami Polakami, szanowni Państwo, ktoś się zastanawiał? Na przykład dwadzieścia lat temu. Czy nad Polakami się zastanawiali dwadzieścia lat? Tu mamy wykres przecież Narodowego Banku Polski, tutaj na knowhowinsider kropka com każdy sobie może wchodzić, proszę zobaczyć. W dziewięćdziesiątym ósmym roku oprocentowanie, szanowni Państwo, wynosiło dwadzieścia cztery procent.
Pomijając, że wcześniej mieliśmy transformację walutową i te oprocentowania tam dochodziły chyba do stu czy tam iluś. Pomijając to. Ale szanowni państwo, czy nad nami się ktoś zastanawiał, że my żeśmy żarli w latach w dziewięćdziesiątym trzecim, czwartym, piątym, żeśmy żarli suchy chleb w Polsce? Ktoś nad nami się zastanawiał, że nasza waluta przestaje istnieć? Ktoś nad nami się zastanawiał, szanowni państwo, że no było jak było? Czy ktoś się na, nad nami zastanawiał przez dwadzieścia trzydzieści lat, że Polacy harują w całej Europie, na polach, w fabrykach i tak dalej? Czy nad nami się ktoś modli? Czy nad nami się ktoś zastanawiał, że w dziewięćdziesiątym ósmym, szanowni państwo, ludzie no, w tragedii żyli w Polsce? To, że my mamy taką sytuację dzisiaj, to nie jest za, nie wiem, to nie, nie, nikt nam tego nie dał, szanowni państwo. My żeśmy to wyharowali, my żeśmy na to sobie zapracowali, my żeśmy pracowali. To, że mamy dostęp do rynków europejskich, wow, no fajnie, leżymy w Europie i mamy dostęp do rynków europejskich. Super, fajnie, bardzo się cieszę, że mamy dostęp do rynków europejskich, tak jak reszta Europy mamy dostęp do rynków europejskich, prawda? No ale trzeba zrozumieć, że to bogactwo, to, że my mogliśmy mieć taką walutową e, swobodę przez ostatnie tam dwadzieścia lat, e, to nie dlatego, że ktoś nam coś tam dawał. Nie, żeśmy harowali, budowali, zarabiali w obcych walutach, przywodzili te pieniądze, budowali i tak dalej. No tam jakieś, wiecie, dofinansowania z Unii Europejskiej. No dofinansowania z Unii Europejskiej to takie dofinansowania, że wiecie, że tu wjechały firmy i tak dalej i nasze się pozamykały, no a dofinansowania takie, że i tak to budują wszystko za te dofinansowania zagraniczne firmy rękami Polaków, potem Ukraińców, prawda, yy, tanich, yy, dodatkowo na kredyty z zagranicznych banków, prawda, więc no to nie jest tak, tak? I dzisiaj my, czy ktoś, i, i o to chodzi, że my w danym momencie niszczymy sobie wszystko to, na co, szanowni państwo, biedowaliśmy, na przykład moje pokolenie biedowało całe dzieciństwo, tak? No bo przecież w latach dziewięćdziesiątych generalnie bida była, szanowni państwo, bida była, aż piszczała w Polsce, szanowni państwo, bida była. Yy, taka jest prawda w dziewięćdziesiątym trzecim, czwartym, piątym, przecież to, szanowni państwo, nam, yy, ja pamiętam jak markety zakładali, to co to było, wiecie, jak kurczę, wiecie, kościół na wsi w tysiąc trzysetnym, prawda? Nie, poważnie, to bida była, prawda? Polska była zniszczona, wyniszczona, a potem rozsprzedana w dziewięćdziesiątym roku, a już do końca nas dewaluacja zniszczyła. Czy ktoś, szanowni państwo, nad nas szkodował? Czy ktoś się nad nami zastanawiał? Czy ktoś nam coś, szanowni państwo, dawał w dziewięćdziesiątym drugim? Czy mi ktoś dawał, szanowni państwo, coś, jak ja miałem pięć, sześć, siedem lat? Nie, szanowni państwo, nie dawali nam nic. My to, co żeśmy, to, że tutaj ta To oprocentowanie naszej waluty, jak teraz rysuję, mogło spaść, szanowni państwo, to dlatego, że żeśmy budowali, biedowali i mieli oprocentowanie trzydzieści procent.
Więc nie mówcie, szanowni państwo, nie słuchajcie tych ludzi, którzy mówią, że my mamy sobie zniszczyć dla kogoś to, na co żeśmy harowali przez ostatnie trzydzieści lat, o co walczyliśmy siedemdziesiąt lat komuny i o co walczyliśmy trzysta lat, szanowni państwo, jeżeli chodzi o walkę o niepodległość, bo my żeśmy trzysta lat walczyli o niepodległość, tak? I teraz y, to się nam po prostu zwyczajnie niszczy i oddaje, i oddaje, i oddaje tym, którzy tego nie wypracowali. Tak? Kto inny to konsumuje, tak? Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do obejrzenia tego filmu, który pojawił się na ekranach Państwa monitorów, że o dziwo mogą być to znacznie lepsze informacje, aniżeli te, które właśnie Państwo zobaczyli, obejrzeli i usłyszeli w tym filmie. Pozdrawiam i do usłyszenia. Klikamy na film powyżej, poniżej, czy też na środku i do tego jeszcze kliknięcie w subskrypcję. Dziękuję, pozdrawiam.